Dzień dobry, witam serdecznie. W kuluarach zadałem pytanie, w jaki sposób będę slajdy przełączał, ale mnie poinformowano, że ja nie mam slajdów, <laughs> więc nie będę ich przełączał, ponieważ, ponieważ będę mówił o nowych kompetencjach, kompetencjach przyszłości. Jedną z nich jest właśnie elastyczność, improwizacja. No to będę starał się pokazać, co miałem na tych slajdach. Na szczęście slajd miałem jeden poza tytułowym, więc myślę, że dam radę. Natomiast tutaj nie będę oczywiście winą obarczał organizatorów. Ja po prostu wysłałem te slajdy za późno. Mam zaszczyt i przyjemność mówić jako, jako pierwszy, bardzo za to dziękuję. I zacznę od podsumowania, pewnego rodzaju syntezy, a nie wprowadzenia, czy powiedzmy sobie analizy, mianowicie podsumowania tego, o czym rozmawialiśmy przez ostatni rok, przez ostatnie dwa lata, czy na Open Knowledge Economy Summit, czy na, czy na sympozjach, czy na raportach PARP-u. Pewnego rodzaju synteza, która mam nadzieję będzie dobrym przyczynkiem do dalszych dyskusji, a w trakcie dnia mamy plan, żeby rozmawiać o tych kompetencjach, kompetencjach yy, przyszłości. Szanowni Państwo, jak tak sobie właśnie analizuję i, i raporty, opracowania, i, i historię, to w przypadku każdej jednej z poprzednich trzech rewolucji przemysłowych autorytety tamtych czasów głosiły, że doprowadzono do masowego bezrobocia. Czy to pan Keynes, czy pan Hayek. W żadnym przypadku tak się nie wydarzyło. Jak Henry Ford automatyzował proces produkcji samochodów, w przemyśle motoryzacyjnym w Stanach Zjednoczonych pracowało sto czterdzieści tysięcy osób. Za dziesięć lat pracowało dwa razy więcej, za pięćdziesiąt lat pracowało siedem razy więcej. Wydaje się z opracowań ekspertów, że również czwarta rewolucja cyfrowa związana z artificial intelligence, blockchainem czy komputerami kwantowymi nie doprowadzi do masowego, masowego bezrobocia, jak to było w poprzednich przypadkach. Są oczywiście poszczególne głosy, które mówią, że tym razem będzie inaczej, jednak większość opracowań mówi, że masowego bezrobocia nie będzie. Większość głosów mówi, że nowe miejsca pracy zastąpią te stare miejsca pracy. Natomiast różnica będzie jedna zasadnicza, że tych miejsc pracy, których ubędzie i tych miejsc pracy, których przybędzie, będzie dużo, dużo więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Że zakres, czy to czynności, które wykonują poszczególni pracownicy, zakres zawodów, którego ta rewolucja będzie dotyczyć, będzie dużo szerszy. Bo nie mówimy tutaj tylko o pracownikach tak zwanych niebieskich kołnierzykach, czyli prostych czynnościach fizycznych, typu składanie samochodów sto lat temu. Mówimy tutaj o zawodach takich jak księgowy, ja jestem księgowym, czy byłem. Mówimy o takich zawodach jak audytorzy, jak pracownicy banków, jak ubezpieczyciele, jak doktorzy, jak osoby, które analizują rentgena, jak kucharze, jak, jak osoby, które prowadzą samoloty, taksówki, samochody. Także praktycznie każda jedna profesja w pewnym sensie będzie przez, że tak powiem, naznaczona tą zmianą. Według opracowań McKinsey'a pięćdziesiąt procent zawodów w znacznym stopniu, że tak powiem, zostanie zmieniona przez robotykę. Według opracowań profesorów Uniwersytetu Oksfordzkiego czterdzieści siedem procent, czyli bardzo, bardzo blisko. Czyli najprawdopodobniej czeka nas spora zmiana tego, jak będziemy pracować. Według, według analiz czy przewidywań nasze dzieci w sześćdziesięciu procentach będą pracować w zawodach, które jeszcze nie istnieją. Wydaje się, że ocaleją te zawody, w których dominuje człowieczeństwo, empatia, elastyczność. Rozmawialiśmy wielokrotnie, że tymi umiejętnościami, które będą grały kluczową rolę, są te umiejętności miękkie. Zarządzanie projektem, właśnie empatia, praca z innymi ludźmi, z innymi kulturami, elastyczność, odwaga, eksperymentowanie. Oprócz tych takich tradycyjnych, już konkretnych umiejętności praktycznych. I teraz miał być ten slajd, który przygotowałem i na tym slajdzie z lewej strony był taki chłopiec, Superman, z tyloma książkami, płaczący, zadanie domowe, a na drugim slajdzie był chłopiec z lornetką, który ma mapę i który patrzy w dal. Potrzebujemy chłopców, dziewczynek, dzieci, którzy patrzą dalej, którzy uczą się uczyć. Potrzebujemy właśnie ludzi elastycznych, ludzi odważnych. Potrzebujemy ludzi, którzy chcą się rozwijać przez całe życie. I niestety wydaje mi się, że nasza edukacja jest nieprzygotowana do kształcenia takich ludzi, że raczej zabijamy innowacje, raczej uczymy schematów, raczej rozwiązanie jest ważniejsze niż sam proces do niego dochodzenia. Raczej to są właśnie algorytmy, które kiedyś będą zrobotyzowane, zautomatyzowane. I niestety dane na to wskazują. W opracowaniach World Economic Forum Polska jest na osiemdziesiątym miejscu, jeśli chodzi o kraje, ocenę kompetencji pracowników, tego jak są przygotowani do wykonywania swoich obowiązków. Jeśli chodzi o ocenę kompetencji absolwentów uczelni wyższych, to jest miejsce setne, sto pierwsze dokładnie. Na sto pierwszym miejscu jesteśmy, jeśli chodzi o gotowość studentów do podjęcia pierwszej pracy. Górują takie kraje jak Skandynawia, Szwajcaria, Singapur, nawet Stany Zjednoczone. Czyli wydaje się, że coś nie do końca działa, coś nie do końca klika. Jak rozmawiam z młodymi ludźmi, to oni często na zajęcia niestety nie przychodzą. Notatki ściągają z internetu, w tym samym czasie pracują w naszych firmach, no bo może twierdzą, że to nie jest wartość dodana dla nich. No i pytanie, co teraz możemy zrobić? W mojej ocenie jedynym rozwiązaniem jest ucieczka do przodu, czyli wspólne projekty między biznesem, między przyszłymi pracodawcami, a przedstawicielami na przykład uczelni, ale których celem nie jest Tworzenie sobie kandydatów na miejsca pracy, ale których celem jest tworzenie nowych kompetencji. Czyli jeżeli ja jako Hitachi taki projekt rozpoczynam, to nie może moim nadrzędnym celem być, bo ja potrzebuję pracowników Hitachi. Chciałbym w takim projekcie uczyć młodych ludzi, którzy po takich wspólnych studiach na szeroką skalę, długoterminowych, z uniwersytetem, mogą pracować gdziekolwiek, mogą zająć się czymkolwiek. Może zostaną profesorem, może nauczycielem, może pracownikiem korporacji, może małej firmy, może startupu, może N G O-sa. I myślę, że to powinien być nadrzędny cel. Na chwilę obecną niestety pracodawcy radzą sobie w taki sposób, że szkolą pracowników. W mojej branży, branży nowoczesnych usług dla biznesu, dwieście pięćdziesiąt tysięcy miejsc pracy w Polsce. Połowa procesów to są procesy proste. I młody człowiek przychodzi i zaczyna od prostych procesów. Uczy się ich, przechodzi do procesów zaawansowanych. Natomiast tych prostych procesów za pięć, za dziesięć lat już nie będzie. Wynikiem właśnie tej robotyzacji. Więc ja nie będę go w stanie nauczyć na przykładzie prostych rzeczy, jak robić te zadania zaawansowane. On od pierwszego dnia będzie musiał je wykonywać. Do czego w mojej ocenie i w ocenie tych raportów, które przytoczyłem, on nie jest gotowy. Więc wyszkolmy razem, otwórzmy oczy temu młodemu człowiekowi razem. I zaczęliśmy taki projekt na Uniwersytecie Ekonomicznym. Zaczęliśmy od specjalizacji, szeroką skalę, piętnaście przedsiębiorstw, bo tu nie chodzi o współpracę jednej firmy, jednej uczelni. Przykład, który często podaję, również z panem rektorem A G H miałem okazję rozmawiać, mam nadzieję nikogo, nikogo nie urażając, pewna firma I T, która właśnie z A G H współpracuje, na zasadzie jeden do jednego. Jest ryzyko, że ta firma współpracuje po to, żeby właśnie sobie kuć przyszłych pracowników. Ja mówię o szerokiej współpracy, gdzie mamy konglomerat kilkunastu przedsiębiorstw, dużych i małych, przedstawicieli Urzędu Miasta i przedstawicieli uczelni, gdzie od zera tworzymy nowy program. I zrobiliśmy tak na Uniwersytecie Ekonomicznym. Otworzyliśmy specjalizację, napisaliśmy wspólnie program, wspólnie prowadzimy zajęcia. Kolejnym krokiem jest otwarcie kierunku studiów. Na całe pięć semestrów, czyli to już nie jest tylko specjalizacja przez trzy semestry, dwadzieścia procent zajęć, ale nowego kierunku studiów, który współtworzymy wspólnie. I moim marzeniem, moją wizją jest to, że gdy taki kierunek uruchomimy, to młodzi ludzie przychodzą na zajęcie nie dlatego, że muszą, ale dlatego, że chcą. Dlatego, że widzą, że dla nich większą wartością dodaną jest pojawienie się na zajęciach, niż w tym samym czasie procesowanie faktur, na przykład w firmie Hitachi. Dlatego, że oni dostrzegą, że przez te trzy lata nauczą się więcej, niż udając, że studiują, a w tym czasie właśnie, tak jak wspomniałem, pracując. Dlatego, że oni przyjdą na tą uczelnię nie po papierek, tytuł, stopień magistra, który coraz mniej jest ważny w biznesie tak naprawdę i gdziekolwiek, ale właśnie po to, żeby być gotowym na wyzwania przyszłości.
Marzy mi się, że zaczniemy i zaczynamy od współpracy w zakresie dydaktyki, właśnie odnośnie tych kompetencji przyszłości, ale później będziemy się koncentrować również w aspekcie prowadzenia wspólnych badań, wspólnych projektów, gdzie ci młodzi ludzie poznają nie tylko realia potencjalnych przyszłych pracodawców, ale również wspólnie razem z nami, razem z przedstawicielami uczelni będą pracować nad konkretnymi projektami. Nie twierdzę, że tak się nie dzieje. Wiele uniwersytetów, w tym również Uniwersytet Ekonomiczny, inne, inne szkoły wyższe współpracują z biznesem. W mojej ocenie natomiast powinna to być skala dużo, dużo szersza, tak jak wspomniałem, wachlarz przedsiębiorstw, które często ze sobą konkurują, ale w danym przypadku są gotowe ze sobą po prostu współpracować. Także zachęcam do, do wsparcia naszego projektu na Uniwersytecie Ekonomicznym z Wydziałem Kolegium GAP. Zachęcam, zachęcam do obserwowania tego, jak to się toczy. Mam nadzieję, że to jest model, który zachęci również inne uniwersytety, inne przedsiębiorstwa w innych miastach, żeby iść tą samą ścieżką, że będziemy taką grupą, która wyrwie się z peletonu, silną grupą, którą peleton będzie chciał gonić, żeby, no żeby zmienić jednak sposób, w jaki kształcimy i te statystyki, o których wspomniałem, żeby co najmniej troszeczkę je poprawić. Dziękuję serdecznie, życzę miłego dnia, no i mam nadzieję na rozmowy w kuluarach.